Station Warszawa Centralna, Gdańsk Główny. Next station Sosnowiec Główny.
Kamper kupiony. Wyjeżdżamy o świcie. Nawet nie o świcie, w nocy.
A tutaj, patrzcie, tutaj
To ci szkoda, że tu nie mówią zasłoniu, staj na, proszę innych pasażerów.
Które to są?
czterdzieści cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
O, a ja myślałem odwrotnie.
Co?
Filip, wyjdź tam.
Ja ci zrobię zdjęcie, stój, no. Uśmiech.
Station Warszawa Centralna, Gdańsk Główny. Next station Sosnowiec Główny.
I Filipek chodzi.
Fajne. One były brudne w drugim.
I Filipek chodzi na boso.
To się nagrywa.
One w drugim, one w drugim, e, w drugim sobie były brudne, ale teraz są czyste.
Szyby.
No i po prostu on jest tak elektrycznie, tak sobie powolutku jeździ. Znaczy nie powolutku, tylko szybko, ale jest taki łagodny i sobie można stać.
Teraz jedziemy dwieście na godzinę.
No tego nie odczuwa człowiek.
No.
Peron siódmy.
Tak? Tu jedziemy. Dobra. Odjazd.
I przyjechaliśmy tutaj sobie spędzić szóste urodziny tego gościa.
No. sto lat, sto lat, sto lat.
sto lat, sto lat. Idziemy mu kupić prezent.
Mały.
No i tak, wysiedliśmy sobie z Express Intercity Premium, lokowanie produktów, na stacji Warszawa Wschodnia, opóźnione pięć minut.
Tak.
Ja jechałem tutaj z tą współpasażerką.
A ja z tym sześciolatkiem już.
Było miło.
I tam.
A i teraz czekamy na peronie siódmym na koleje mazowieckie, które nas zawiozą do Siedlec.
Można powiedzieć takim dobrze. Pokazywał mi, że kupił dwa tysiące, do, nie wiem który rok, tak? Ale takim kwadratowym przodem, czyli do dwa tysiące szóstego roku
Ma, a mogę
To tak pisał, że
Winterkę.
mieć siatka?
sprzedaje, że zmiana na nowy.
Ja mam
Tak, tak, tak. No i tak, i tak, tak sprzedał. No o tyle jest u nich lepiej kupować od ludzi niż od... Najlepiej to z firmy, tak? Z placu, ale tam już są inne procedury i wszystko droższe. Tam dużo sprzedaje cyganów. Jeżeli ja dzwonię i słyszę, że to jest cygan, to już sobie odpuszczam. Nawet choćby była cena dobra, bo to już są oszukańce pierwszego stopnia. Pytam, czy rezerwa działa. No bo będę jechał i nie wiadomo, bo nieraz tak raz miałem, że był prawie pod połową i już paliwa nie było. Coś tam nie działał wskaźnik. Więc się pytam, czy jak jest z tym, bo...
A te temperatury?
I temperatura jest przed dziewięćdziesiąt, to żaden z nich, to trzeba było kartonami różnymi zastawiać, żeby go mocno wziąć. No to już to temperatura nie, nie wzrasta.
Wolne. Uwaga. Odjazd.
Jedziemy!
No i wracamy. Kamper kupiony.
Yes!
Jest to L M C z dziewięćdziesiątego ósmego z listopada, z dziewięćdziesiątego ósmego roku z silnikiem dwa osiem diesel Ducato.
Zabudowa L M C na Fiacie Ducato.
Tak.
Kamperek przyjechał sobie z Finlandii, gdzie jeździł dwanaście lat u jednego pana, który się nazywał Tomi. I nie wiadomo, czy on się nie będzie nazywał Tomi.
Tak.
Jedziemy, no. Przyjechaliśmy sobie pociągiem, oględzinnie kręciliśmy, bo po prostu, no, No.
Wstydziliśmy się zapytać tego pana, czy możemy go nagrywać.
Nie, bo to był prywatny dom, to nie był jakiś tam handlarz, tylko
Nie. A generalnie już yy, zanim go zakupiliśmy, tak naprawdę to sami znaleźliśmy tego kampera w Finlandii. No i ten yy, kontakt już od dłuższego czasu i w zasadzie no wszystko, co nam miał do powiedzenia, to nam powiedział wcześniej, napisał i tak dalej.
z panem Wojtkiem mieliśmy kontakt już od dłuższego czasu.
A tutaj no tylko musieliśmy obejrzeć go na żywo i musiał nam zaprezentować, co i jak się uruchamia i tak.
Mieliśmy obszerną, obszerną fotorelację z zakupu, jak on go tam kupował, później jak po drodze, bo on nim na kołach wracał tysiąc sześćset kilometrów. I
No i mamy też kontakt z tym poprzednim właścicielem, który miał go e, dwanaście lat.
dwanaście lat. Mamy tutaj klimatyzację postojową, mamy na dachu solar, mamy dwa akumulatory sto osiemdziesiąt pięć amperogodzin te, te A M G. Yy, duży taki bagażnik z tyłu, garaż się to nazywa. Yy, bagażnik na rowery, komplet opon letnich na, na alusach.
Tak.
Tam jeszcze.
No ktoś może powiedzieć, dlaczego zmieniliśmy przyczepę. Przyczepę mieliście fajną, a zmieniliście na starszego kampera, no bo nasza przyczepa była z dwa tysiące czwartego, nie?
Tak.
Z dwa tysiące czwartego roku, no a zmieniliśmy na starszego kampera. Generalnie no sposób, w jaki my podróżujemy, jest taki, że po prostu zmieniamy miejsce co dwa trzy dni i przez ostatnie lata, jak jeździliśmy samochodem na wyja- wyjazdy, no to po prostu szukaliśmy zakwaterowania na trzy cztery noce. Karetka. Na trzy,
Strasznie tu dużo wypadków.
Jest pociąg.
na trzy cztery noce szukaliśmy zakwaterowania i zmienialiśmy miejsce i znowu zwiedzaliśmy, więc teraz z kamperem na pewno będzie sprawa ułatwiona, bo będziemy mogli e, łatwiej się przemieszczać i, i zatrzymywać się już pod samymi miejscami, które chcemy zobaczyć.
Mamy fajny układ, mamy alkowę, w której będą chłopaki będą spali.
Ja tam będę spał. W ogóle to szukaliśmy pierwsze układu właśnie takiego, żeby był stolik, alkowa i łóżko piętrowe dla chłopców. No i trafiło się to L M C, które ma troszkę inny układ. Jest na górze alkowa, jest stolik i jest z tyłu takie łoże duże małżeńskie. No nie takie całkiem duże, bo ono może mieć ze sto czterdzieści do stu dwudziestu centymetrów szerokości.
Po, po analizach uznaliśmy, że ten układ będzie
Będzie, że będzie lepszy, bo ma duży bagażnik pod ten schowek pod tym łóżkiem i że chłopcy sobie pójdą do alkowy, będą mieli obaj frajdę, że sobie śpią tak jakby na łóżku piętrowym, czyli w alkowie. Na zdjęciach ta tapicerka no, ma taki wzór trochę typ P R L, aczkolwiek na żywo, jak się, jak żeśmy ją zobaczyli, to naprawdę jest niezniszczona, więc generalnie docelowo będziemy chcieli ją zmienić, ale myślę, że są na chwilę obecną ważniejsze rzeczy, żeby zrobić.
dziadkowaty.
Jeśli chodzi o ten silnik, to naprawdę fajnie się zbiera.
No, nie przymula.
Nie przymula. Mamy nadzieję, że na Bałkanach będzie po tych wszystkich górkach, wzniesieniach będzie śmigał.
Musimy taką uszczeleczkę, bo to jest taka dodatkowa półka i przy prędkości osiemdziesiąt ona drży, musimy tutaj podkładać takie gumeczki.
Tu jest taka półeczka i ona tak drży. No, mamy nadzieję, że to trochę poprawi. No i generalnie no, trzeba go oporządzić, posprzątać, wypachnieć, wyprać te pokrowce, pościągać, wyprać póki co.
Nie żeby tu śmierdziało.
Nie, ale no tak, no wiadomo, zawsze trzeba odświeżyć.
Niby mówi się, że jak się kupuje przyczepę ten, to żeby nie pachniała, ale jak się już nią jeździ, to dobrze, żeby pachniała. A do domu mamy czterysta czternaście kilometrów.
Pokazuje nam cztery godziny czterdzieści dwie minuty.
Jak się wkurzymy, to pójdziemy spać w Warszawie.
Pod Pałacem Kultury.
Ale kocyk mamy tylko jeden.
Gdyby ktoś szukał fajnego kampera, to możemy na priv udostępnić namiar do tego pana, yy, bo uważamy, że w porządku.
Oglądaliśmy też drugiego z zabudową Ducato, z zabudową Ahorn, yy, z łóżkami piętrowymi, ale tak jak mówiliśmy, no ten ma
Znaczy był młodszy i teoretycznie...
dwa tysiące pierwszy w podobnej cenie, yy, tyle że miał silnik jeden dziewięć, ten słabszy, no i nie miał tych dodatków, które ma ten, tam solar na dachu, przetwornica taka ogromna, yy, te dwa duże akumulatory, klimatyzacja tam postojowa, yy, zimówki na felgach, ten garaż taki duży, hak holowniczy, no tamten tego niczego nie miał. Także jechaliśmy z myślą zakupu tego, znaleźliśmy go też na, na tych ogłoszeniach i, i mamy go. Jest, jest tutaj do niego dokumentacja. Rozrząd był wymieniany w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Zrobiony jest na rozrządzie dwadzieścia pięć tysięcy. Olej był wymieniany trzy tysiące kilometrów temu z filtrami, więc na dzień dobry możemy kilka wyjazdów zaliczyć bez, że tak powiem, wkładu mechanicznego. Niedźwiadka mamy tutaj.
No.
A będzie wisiał y, y, świnka Pepa, tata Pepa. A może go nazwiemy Pepa?
No.
Piwka.
No.
Pipka.
Ale jak się...
<laughs> Filipek mówi Pipka.
A jak się nazywa tata świnka? Tata świnka.
Ta, tata świnka.
<laughs> To nie, tata świnka go nie. Ale musi mieć jakieś imię.
Kto wie, jak się nazywa tata świnka, niech napisze w komentarzu.
No tata świnka się nazywa tata świnka. I mama świnka.
<laughs> No może.
Tak mówią.
No może.
No i mamy wycieraczki. Wycieraczki są, jest gałka od biegów, jest radio, ale jest antena urwana.
Nie.
Musimy kupić antenę.
No i mamy tu, musimy sobie śpiewać.
Musimy śpiewać.
No na pewno kamper da nam więcej możliwości na takie spontaniczne wyjazdy, no bo jednak z przyczepą na dziko postoje są bardziej utrudnione niż kamperem.
Kurwa mać, nie wyjedziemy stąd.
No i co teraz?